Tata, ty się w ogóle nie orientujesz, widzę naprawdę.
Ja jestem nieprzytomny ciągle, słuchaj, wiesz, ja ledwo w ogóle patrzę, oddycham ledwo i nie wiem, co się ze mną dzieje, słuchaj. Wchodzą tu najpierw moi dwaj synowie, którzy się o coś kłócą, potem wchodzi ten. Jeszcze ktoś tu był po drodze, ale już zapomniałem. Kto? No.
Tato, ty się nie możesz bratać z wrogiem swoim największym z, z, z całego świata. Przecież byliście w Wietnamie i tam nastąpiły komplikacje. Dla, jak po takich komplikacjach ty chcesz żyć, znaczy egzystować z człowiekiem z komplikacjami w Wietnamie? Kto ci dał takie prawo, tato? Kto ci dał prawo?
Dźgniesz mnie tym kwiatem w ranę postrzałową i będę miał zakażenie. A to jest kwiatek dla mnie, tak?
Tato, to jest derma, to jest tylko derma. Dźgałam dermę. Tato, musisz...
No.
Słuchaj, jest taka sytuacja rodzinna niedobra, niedobra. Generalnie jest źle.
No, bo co?
Ken zaczął pracować z delayem. Z tym, z tym, no wiesz, co wyszedł teraz.
Mhm.
Trzeba to, trzeba to złamać. Ja chciałam, żeby to był mój mąż, ale ja nie mogę być...
Kto, delay?
Tato, co się z tobą dzieje, tato?
No to spróbuj.
Apeluję do ciebie.
Spróbuj się raz wystawić na strzał. Zobaczysz, co się dzieje z człowiekiem. To.
Taturku. Kochany taturku.
Tataraczku jeszcze mi powiedz, co?
Tato, wszystko będzie dobrze, naprawdę, tylko musimy, musisz mi pomóc. Czy ty mógłbyś y, nająć do swojej firmy, naszej rodzinnej, tylko ty jesteś właścicielem, byś mógł nająć Kena, żeby on do mnie wrócił, bo ja nie mogę żyć z człowiekiem, który się upokorzył.
A co ty myślisz, że on u mnie w firmie się nie będzie upokarzał? Przecież ja tak upokarzam pracowników, że to jest po prostu nie...
Boże, tato, czekaj, muszę ci wytrzepać ten kocyk, bo... Siadaj, siadaj.
Kazali mi chodzić też od czasu do czasu. Popatrz, podłączyli mnie do kabelków i tak będę chodził.
Chodź, się będziemy przechadzać, tylko nie posz...
Sztuczne serce nie wiadomo dlaczego wsadzili mi do kieszeni. Nie rozumiesz dlaczego?
Tato, błagam cię, zastanów się nad tym. Dlaczego, czy Ken mógłby pracować u nas? Troszeczkę by mniej zarabiał niż my. Przecież nie musi tyle samo. Ja dam radę, utrzymam naszą rodzinę, ale idź, idź, yy, mnie i jego.
Jaką naszą?
Jeszcze mi jedną rzecz powiedz. Dlaczego tak jak każ, każdy starszy człowiek wiążesz sobie pasek powyżej? Dlaczego, dlaczego nie tu? Tato! Musimy ustalić, gdzie masz pas.
Gdzie masz talię? Tak nie można żyć!
Ja bym, ja bym ustalił, gdzie mam poniżej po prostu, także to...
Tato! Tatuniu! Ale i tak cię kocham, z pasem czy bez pasa.
Sześć pielęgniarek tutaj było podobno w czasie tej imprezy.
Już mogłaby być stop klatka.
Ale fajnie nam idzie, to po prostu.
No.
Jest taka sprawa.
No?
Czuję się zagrożony.
Masz dla mnie jakiś czek?
Napisałem testament, zobacz. MacPherson chce nas zabić, ale ja się nie boję. <laughs>
Przepraszam, kogo chcę zabić?
Jonathana Owensa i mnie.
A, czyli mnie nie. To dobrze. Powiedziałeś nas, przestraszyłam się, że mnie też.
Masz rację, łapiesz mnie za słowa. Lubię to.
No. Nie będę ciągnęła tego tematu, tak?
Harriet. Nie, nie, nie ciągnij tego tematu tak. Harriet, czytaj.
Ale to jest chyba na brudno. Czy to już jest oryginał?
Ładniej nie umiem. Czytaj!
pięćdziesiąt dwa czterysta?
Tak. pięćdziesiąt dwa i cztery procent. Wiesz dla kogo? Przeczytaj. Ostrożnie rozwijaj tą kartkę.
Alison?
Tak, dla Alison.
Kto to jest Alison?
Znałem ją kiedyś. Zapamiętałem ją dobrze. Postanowiłem jej zapisać pięćdziesiąt dwa procent mojego majątku, w razie gdybym umarł.
Była przede mną czy po mnie? To jest proste pytanie.
W trakcie.
Ile jej przepisałeś?
pięćdziesiąt dwa.
Za co?
Za wszystko!
Co ona ci takiego zrobiła, czego nie zrobiłam ja?
To nie jest proste pytanie.
Mamy dziecko. Za co ja ją trzymam? Apartament na Florydzie.
Harriet, znowu zaczynasz?
Co znowu zaczynam?
Scenę!
Ja ją chcę skończyć, a nie zacząć.